Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na taki makijaż drogeryjny z lekkim akcentem kolorystycznym, myślę na ustach, bo już trochę za mną chodził taki makijaż. No i też właśnie przy okazji dzisiaj potestuję sobie drogeryjne kosmetyki. Będzie trochę Catrice, Claresy oraz BELL. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co mi dzisiaj wyjdzie za makijaż, no to zapraszam do oglądania dalej. To będzie chyba już dzisiaj takie pożegnanie wakacji, myślę, i pożegnanie tego lata. No i dzisiaj chciałabym użyć tej palety do konturowania z Catrice i ona jest właśnie takim printem na opakowaniu typowo letnim. Paleta Cheek Palette Limited Edition i to jest edycja tropikalna. Powiem Wam, że wygląda w środku obłędnie. Zobaczcie na te odcienie. Mamy tutaj taki połyskujący bronzer, dosyć ciepły, więc ja go raczej jako konturowania dzisiaj nie będę używać. Może delikatnie sobie ocieplę. Dwa prześliczne rozświetlacze, no i taki róż w moim guście totalnie. Jest taki różowy, różowo-brzoskwiniowy z drobinkami. No a rozświetlacze to jest dla mnie ta sama formuła co rozświetlacze Catrice w tych pojedynczych takich opakowaniach. Posłużę się jeszcze dzisiaj tą paletą z Claresy Sugar Powder we współpracy z Claudią Cukier Puder. Wykorzystam bardziej te matowe odcienie. No a na oczy też będą cienie z Claresy, ale bardziej pojedyncze, bo też chciałabym sobie zrobić taki bardziej złoty makijaż. Tu co prawda są takie odcienie, no ale też bym chciała przetestować inne. Może Claresa trochę, mam tutaj też cieni z My Secret, to jest taka najnowsza edycja, pojedyncze cienie. No i też trochę BELL, także jeśli jesteście ciekawi, no to tak jak mówię, zaczynam. I podkład, jaki dzisiaj będę używać, to będzie podkład BELL Hawaii Skin Foundation 20 Hours Long Lasting. I on tutaj jest reklamowany jako UVA UVB Protect. Ja mam 01 Light Beige. On ochronny raczej nie będzie, tu ma tylko SPF 6. No on ma być długotrwałym podkładem, zobaczymy jak z kryciem. Ostatnio spodobał mi się ten podkład z BELL, seria Peach BB Cream, odcień Ivory, Moist Radiance and Adapt, czyli brzoskwiniowy krem BB i o dziwo on ma naprawdę bardzo dobre krycie, więc jestem ciekawa, czy ten będzie taki sam. I możecie te kosmetyki dostać właśnie w sklepie internetowym BELL. Dostępna jest cała ta kolekcja Hawaii. Że ja sobie ten podkład rozprowadzę palcem i doklepię resztę gąbką.
No to jest naprawdę tani podkład, z tego co kojarzę, on jakoś kosztował w Biedronkach. Nie, tego akurat kupiłam chyba na stronie też właśnie, nie wiem, z 13 zł, więc naprawdę nie był majątek. No widać, że to ma takie słabe krycie, to nie jest jakiś nie wiadomo jak mocny podkład, ale ja też takiego ostatnio używam. Trochę ten podkład znika przy blendowaniu, taki jakby wsiąka mi w tę gąbkę, może ma za duże pory, ale okej, myślę, że takie krycie mi wystarczy. I korektor, który chciałabym teraz przetestować, to jest Miss Sporty Perfect to Last Camouflage. To też jest nowość dostępna w Rossmannie. Ja mam odcień 40 Ivory, bo tamte wydawały mi się te najjaśniejsze, totalnie za jasne, wręcz białe. No i to ma być długotrwały i mocno kryjący korektor, więc coś na wzór korektorów z Eveline, nie z Eveline, Rimmel, ten Multitasker i ten korektor z Bourjois, nie pamiętam jak się nazywał, no i ten wysławiony już korektor z L'Oreala. Więc te wszystkie one są takie do siebie podobne. No ale pierwowzorem był oczywiście dla nich wszystkich Tarte. No już widzę po tym aplikowaniu go, że on nie będzie taki full kryjący. Ja też mam teraz widoczne większe te sińce pod oczami, bo nie jestem tak nawodniona. No i odcień 40 jest bardzo żółty i oksyduje. Oj, zdecydowanie. Dobra, korektor już rozblendowałam. Krycie ma takie ok, nie jest może full kryjący, jest taki średnio kryjący. Ładnie wygląda tu pod oczami, tak świetlisto, nie jest zbyt matowy. No i spoko, spoko wygląda, więc kolejna opcja drogeryjna i Miss Sporty właśnie jest taką tańszą marką w Rossmannie, więc spoko, że mają takie kosmetyki. No ja sobie to teraz przypudruję pudrem z My Secret. No i przypudrowany też wygląda całkiem fajnie. Nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. Jest takim no, standardowym korektorem, nie jest może jakoś mocno kryjący czy coś. Wygląda fajnie. Dobrze, że zauważyłam teraz i popatrzyłam te kosmetyki, które chciałam użyć, bo już bym sobie całą twarz przypudrowała i byłaby amba. Mam tutaj coś takiego. Bronzer w kremie BELL Tender Cream Bronze with Argan Oil. Kremowy bronzer do twarzy 01 Oriental Desert, ale był tylko numer 1. I ten bronzer ma 5 gramów. Ja chyba Wam go pokazywałam w haulu zakupowym. Kupiłam go właśnie też przy okazji tych kosmetyków z BELL na stronie Na stronie internetowej Bell i kiedyś chyba wspominałam o tym bronzerze tutaj na kanale, że bardzo chciałam go wypróbować, ale już był niedostępny i jak tylko widziałam, że się pojawił, to kupiłam dwie sztuki, bo ponoć jest bardzo podobny do kremowego bronzera Fenty Beauty, więc ja go sobie dzisiaj użyję, ale najpierw sobie muszę wziąć pędzelek i wezmę sobie syntetyczny pędzelek. To jest akurat pędzel z Boho Beauty 122V Angled Contour. No i on będzie idealny właśnie do takich kremowych konsystencji. Próbowałam nakładać bronzery gąbką i mi się to nie sprawdza. Nie mam kontroli tak nad tymi bronzerami. A tutaj przynajmniej stempluję sobie i przy okazji nie znika mi, wiecie, podkład spod spodu. I powiem Wam, że bardzo ładny odcień bronzera. On jest taki dosyć, dosyć chłodny. Ale podoba mi się bardzo ten bronzer. On tak delikatnie wykonturował twarz, nie jakoś zbyt mocno. No i fajnie to wygląda. I ten pędzel idealny do kremowego konturowania. I mam jeszcze tutaj coś z tej hawajskiej jakby kolekcji Bell. Hina Glow Balm, kremowy rozświetlacz do twarzy. No i ja go sobie nałożę na bok dłoni. Rozgrzeję go i rozprowadzę go chyba gąbką. No coś tam się nakłada, ale boję się już go nakładać. Innym razem go sobie bardziej przetestuję. Dobra, to ja sobie teraz nałożę puder. Ten puder też już dosyć długo tutaj u mnie jest. To jest puder prasowany z też Bell Illumi Pressed Powder, rozświetlający puder do twarzy. Nie wiem, czy on jeszcze jest produkowany. To miała być prasowana wersja tego pudru Illumi. Illumi Set Powder w takim niebieskim opakowaniu. I ja go bardzo lubiłam. Zresztą dalej go lubię i dalej go mam. No i sobie pomyślałam właśnie, że tak zajrzałam do tej mojej szafy z kosmetykami do testów i sobie mówię, o, dobra, przetestuję Cię. No bo chciałabym jeszcze dzisiaj mieć taki bardziej rozświetlający makijaż na ten koniec lata. Ja też dzisiaj nie potrzebuję akurat mega takiego trwałego makijażu. No i powiem Wam, że puder bardzo mi się podoba. Jest niby twarz przypudrowana, ale ona ma taki błysk na twarzy. Ale żeby zniwelować jednak ten błysk tutaj na brodzie, bo to mi się za bardzo świeci. I tutaj między brwiami To użyję sobie, może tego nie, bo to miał być drogeryjny, tego pudru z Bell HD Powder, So Smooth HD Powder. On będzie właśnie taki fajny, blurujący. No i teraz jest różnica na plus. Nie świeci mi się tak wszystko. Dobra, tak naprawdę bazę mamy już skończoną. Mam już skończoną tutaj na twarzy. Podkład, korektor, konturowanie na mokro. Przejdę sobie teraz do bronzera. I bronzer również pochodzi z tej kolekcji Aloha. Puder brązujący Hawaiian Tan 01. Też był tylko jeden dostępny. I ogólnie bronzery z Bell, no uwielbiam. Ja mam chyba z każdej kolekcji limitowanej bronzer, który był dostępny w Biedronce. Ale mówię, tylko tak odrobinę się wykonturuję nim. On widać, że jest dosyć taki chłodnawy. Dobra, no na czole widać takie bardziej neutralne tony, nie jest zbyt chłodny. Nie no, ładnie wygląda naprawdę. Nie będę przesadzać z tym bronzerem. Kurczę, ten puder jest naprawdę genialny. Zastanawiam, co tu dalej robić. Czy makijaż oczu, czy dalej jedziemy z twarzą. Ale chyba przejdę za chwilę do oczu. Ale zanim oczy, to jeszcze sobie zrobię brwi poza kamerą. Standardowo będę używać żelu z Nyxa, kredka z Eveline i może jakiś cień do brwi, także zaraz do Was wracam. Dobra, więc brwi już są gotowe. Ja teraz przejdę do makijażu oczu i on będzie naprawdę bardzo szybki. Nie chcę szaleć za bardzo z jakimiś kolorami, ale wezmę sobie klej do cieni od Kobo, Glitter Fixer i nałożę go sobie na ruchomą powiekę, tak do 1/3, tak żeby zostawić puste tutaj pole, pustą przestrzeń. No i właśnie na ruchomą powiekę chciałabym nałożyć któryś z cieni z Claresa Glow Eyeshadow. I ja już głównie używałam tych dwóch, 13 i czwórka, Chilled Champagne. To jest taki, powiedzmy, rose gold, bardziej różowawy. Ja je Wam też zaraz zaswatchuję. No i ta 13 Beige on Fire jest zarąbisty. Chociaż nie wiem, czy ja go tutaj używałam. I jeszcze 12 Rose Gold. No też jest przecudny. Na koniec Wam zrobię jakieś swatche tych cieni. No i ja bym bardziej chciała dzisiaj pójść w jakieś złoto, więc może użyję jednak tej 13 Beige on Fire. Przybliżę Was. Zobaczcie, jaka to jest tafla na oku. A może w wewnętrzny kącik coś jaśniejszego. I tutaj będzie 11 Golden Blonde. To też jest taki piękny odcień.
Nie mam słów. Dobra, zostało teraz tylko tak delikatnie rozblendować ten błyszczący cień od góry tutaj. I delikatnie jakimś takim matowym cieniem i tym matowym cieniem z drobinkami sobie jeszcze tu przejadę właśnie nad tymi błyszczącymi. No a ten brązik, on się nazywa Coffee. Nałożę sobie w zewnętrznym kąciku. No i zrobię sobie jeszcze taką delikatną kreskę tym burgundowym. On się nazywa Mon Chéri. Rzęsy sobie wytuszuję dwoma tuszami. Będzie to Glam Shop, Zalotka oraz tusz Sugar Powder, też od Klaudii Cukier-Puder. Zostały już w sumie tylko usta i konturowanie, w sumie róż i rozświetlacz. Róż i rozświetlacz będzie pochodził z tej paletki Catrice. Z tej paletki tropikalnej. Ja mam jeszcze jedną paletę do konturowania z Catrice, ta seria Gush, to bardziej taka ekskluzywna, ale ta do mnie też przemawia. No i ona była dostępna tylko na stronie Notino. No i w ogóle się nie zawiodłam nią, jak przyszła do mnie, bo wygląda obłędnie. Wezmę sobie delikatnie może tego rozświetlającego bronzera i musnę sobie policzki tutaj na górze. On mi doda takiego złotego blasku. A wydaje mi się, że na opalonej karnacji to ten bronzer będzie wyglądał pięknie. Nałożę sobie teraz róż właśnie z tej paletki. A jeśli chodzi o rozświetlacz, to chyba zdecyduję się dzisiaj na ten bardziej złoty. No naprawdę, paletka kosztuje niewiele, 45 zł. Ja jeszcze dorzuciłam coś jakby z zakładki darmowa dostawa. No i tam była maseczka na twarz za złotówkę. To tak naprawdę przyszło mi praktycznie za darmo. No piękna jest, kosztuje 45 zł, już teraz Wam mogę ją polecić, bo wygląda obłędnie. Zrobię sobie jeszcze mały swatchek. No najbardziej suchy, nawet tak pod palcem czy pod pędzlem, to jest ten róż.
Masełkowate są za to znowu te rozświetlacze i ten bronzer taki połyskujący. Tak wygląda właśnie ta paletka. Bronzer jest naprawdę dosyć ciepły i taki pomarańczowy bardzo. I te złote drobinki się mocno wybijają. Rozświetlacze są naprawdę bardzo ładne, takie masełkowate. Róż jest dosyć suchy, no ale też wygląda pięknie. Myślę, że jakość tej palety jest naprawdę bardzo fajna, no. Obłęd. I jeszcze chciałam Wam pokazać swatche tych cieni. Także mamy tutaj naprawdę sporo ładnych, takich błyszczących odcieni rose goldowych. No zobaczcie, jakie one są piękne. Ja je Wam teraz przedstawię. Jeśli chodzi o te swatche, patrząc od dołu, od tej strony, to tutaj mamy właśnie 04 Chilled Champagne, potem jest 05 Frozen Shake, szampański odcień to jest 11 Golden Blonde, potem 12 Rose Gold, to będzie ten, o, i on się najpiękniej właśnie mieni. Na oczach mam ten, to jest 13 Beige on Fire, w sumie w połączeniu z tą 11. No i z tej strony taki najbardziej rose goldowy, czy tam złocisty, to numer 14 Copper Rose. Czwórka, piątka, 11, 12, 13 i 14. Naprawdę bardzo fajne, błyszczące cienie. Maksymalnie chyba one kosztują 12 zł i dają radę, naprawdę dają radę. Więc jeżeli szukacie jakiegoś takiego jednego cienia błyszczącego, który daje efekt wow, to ja bym powiedziała, że to jest ten. To jest 12 Rose Gold. Ten odcień naprawdę daje radę, jest przepiękny. A jeśli coś jaśniejszego, szampańskiego, to ta 11. No i w sumie zostały już tylko usta. Ale tak jak Wam wspominałam, chciałabym jakiegoś akcentu kolorystycznego. No i ten akcent będzie właśnie na ustach. Mam tutaj taką przepiękną pomadkę z Claresy. Sassy Yet Classy Matte Lipstick. Odcień taki piękny, różowy. No. Będzie pasował do tych rose goldowych oczu. Dobra, szukam jakiejś konturówki. Róż Bridal od Kobo. No i lecimy z tym kolorem takim intensywnym na usta. O, mięciutka. Dobra, tak prezentuje się już gotowy makijaż z akcentem kolorystycznym na usta tym razem. No, wydaje mi się, że bardzo pasują takie mocno różowe usta do takiego złota na oku. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam takie mocne usta. No i niestety trzeba się z takimi napracować, żeby wszystko było równiutko i tak dalej. Dałam sobie odrobinkę błyszczyka z Claresy, ten odcień Flamingo 01 z takimi różowymi drobinkami, żeby tak nie było matowo i wydaje mi się, że fajnie to teraz wygląda. Makijaż wyszedł taki, jak zaplanowałam, czyli jest taki lekko kryjący, ale mocno rozświetlający, taki lekki, lekki makijaż oczu podkreślony, no i akcent na usta. Taki typowy, wakacyjny, trochę jeszcze makijaż. No mam nadzieję, że Wam również się podoba. Dajcie znać w komentarzach. Podsumuję te kosmetyki, których używałam. Głównie dzisiaj było tutaj BELL. Podkład z BELL. Nie wiem, jak będzie naprawdę z trwałością. Muszę to jeszcze przetestować, ale jest bardzo podobny ten podkład do tego BB kremu. Ta seria Peach. Krycie to samo. Wygląda na twarzy tak samo, w sensie jest też taki lekko rozświetlający, krycie średnie. Na razie mi się podoba. Dalej używałam tego bronzera kremowego Tender Cream Bronze with Argan Oil. Bardzo mi się podoba. To jest jedyny taki bronzer w mojej kolekcji jak na razie, który jest dosyć chłodny, nie jest ciepły i ładnie tak delikatnie konturuje tę twarz. Bardzo mi się podoba. Cieszę się, że kupiłam dwie sztuki od razu, bo on może już nie wrócić tak naprawdę. Długo go nie było. On chyba pochodzi z zeszłego roku, albo nawet dwóch i bardzo długo go nie było. Tak samo spodoba mi się ten bronzer. On będzie teraz dla mnie fajny, jak będę opalona. On jest taki mleczno-neutralny, ma delikatne tylko takie ciepłe tony, ale naprawdę bardzo delikatne. Jest takim bardziej mlecznym odcieniem, mlecznym bronzerem. I no i również mi się podoba. No, ja lubię bronzery z BELL, obojętnie który. Rozświetlacza niestety tego kremowego nie mogłam za bardzo przetestować, bo już mi się tutaj... Ja miałam oczywiście tu już wszystko przypudrowane, nie chciałam, żeby mi się to rozwaliło, ale odcień jak tak testowałam na dłoni, to jest fajny, chociaż tłustą ma dosyć konsystencję i nie wiem, czy on będzie zastygał. No tego jak na razie nie przetestowałam i Wam nie powiem, jaki on jest. Puder Illumi prasowany, boski. Razem z tym HD twarz wygląda naprawdę bosko. Cienie z Claresy, te pojedyncze, błyszczące, no to zrobiłam Wam wszystkie swatche tych, które mam, tych błyszczących. Reszta mi się tak jakoś nie podoba. Są albo zbyt jasne, zbyt różowe, no albo te kolorowe, no to ja ich nie używam, a te takie rose goldowe, szampańskie są naprawdę piękne. Korektor jeszcze, ominęłam korektor z Miss Sporty. Tak sobie przypominam, ile on kosztował w drogerii. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że on chyba kosztował około 25 zł bez promocji.
No więc tak sobie myślę, że no niby tanio, ale jak na Miss Sporty to jednak drogo. I tak porównując jeszcze do marki Eveline. Eveline ma identyczne praktycznie korektory. Te nowe Liquid Camouflage albo z tej serii takiej Wonder Match, no to one są takie same i czasami potrafią kosztować mniej, 15 zł. A ten kosztował w promocji 18, 20, no więc nie jest zbyt tani, jest ok. Jeżeli tamte byłyby niedostępne, powiedzmy Rimmel nie byłby w promocji, już tak gdybam, Rimmel Bourjois nie byłby w promocji, ani te z Eveline, a byłby ten, no to spoko, ale jeżeli byłyby tamte w promocji, to brałabym oczywiście te wcześniej wymienione. Jest ok. Szału nie ma, krycia też takiego full krycia nie ma, ale no robi to, co ma robić, przykrywa te cienie i tak dalej. Nie wiem jak z trwałością, jak na razie nic mi się tutaj też nie zebrało, wygląda fajnie. Więc gdyby był tylko w promocji, to bym go brała, bo jak na Miss Sporty to cena jest dosyć wysoka. I jeszcze tak patrzę, co tutaj testowałam. Ach, no właśnie, zapomniałabym o tej palecie. Ona była tylko dostępna chyba na stronie Notino, nie widziałam jej w żadnej innej drogerii. No paleta jest naprawdę przepiękna. 45 zł też wydaje mi się, że nie jest aż tak dużo. Bardzo fajne jakościowo. I jeszcze używałam tej pomadki. No ona jest taka dosyć kremowa, jak na matową pomadkę. W tej formulacji akurat właśnie przeszkadza to, że ona jest taka mocno kremowa, bo szybko się rozpuszcza i ja już praktycznie tę pomadkę mogłam mieć tu gdzieś poza ustami i ciężko byłoby to rozblendować, więc jednak w tych kolorach, takich bardziej intensywnych, to te formuły musiałyby być trochę bardziej twardsze, takie mniej rozpuszczające się, mniej tłuste. No ale koniec końców, no jak już powalczyłam z tym kolorem, to wydaje mi się, że to wygląda bardzo ładnie. No ja kiedyś często nosiłam taki kolor na ustach. Bardzo fajny, udany test, makijaż, podobają mi się te kosmetyki. Puder teraz będzie lądował w mojej kosmetyczce i będę go używała na co dzień. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Pa!